Cześć, witam wszystkich. Na początku chciałbym wszystkim podziękować za subskrypcję i łapeczki w górę. Jestem bardzo z tego zadowolony, że moje filmy Wam się podobają i wpadły do gustu. A nowych widzów zapraszam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić szynkę dojrzewającą ala parmeńsko. Przepis jest sprawdzony, bo od wielu lat gości u mnie na stole. Szynkę umyłem i osuszyłem ręcznikiem papierowym. Sprawdzimy, ile waży. Waga jest wyzerowana. Mięso waży kilo 765 gramów. Na początku szynkę obtoczymy w cukrze. Tutaj mam akurat jedną szklankę. Myślę, że na taką ilość wystarczy. Obtaczamy dokładnie z każdej strony. Przewracamy mięso. Posypujemy. Szynka została obtoczona w cukrze. Wstawiamy ją do lodówki na 24 godziny i po 24 godzinach zlewamy płyn, który zbierze się z mięsa i przejdziemy do kolejnych czynności. Przykrywamy naczynie. Po 24 godzinach zlewamy wodę z naczynia, która wydobyła się z mięsa. Mięso obmywamy, suszymy ręcznikiem papierowym. Powtarzamy czynność tak jak z cukrem, tylko tym razem z solą i wstawiamy do lodówki na 48 godzin. Mięso zostało obtoczone w soli. Wstawiamy do lodówki i dwa razy na dobę zlewamy płyn, który wydobywać będzie się z mięsa. Minęło 48 godzin. Teraz umyjemy mięso pod zimno bieżącą wodą. Obsuszymy je ręcznikami papierowymi i obtoczymy w ulubionych przyprawach.
Mięso obsuszone. Przypraw, których użyję, to zioła prowansalskie, tymianek, pieprz czarny grubo mielony i czosnek. Sypiemy według gustu, na oko. Nie ma co tam się bawić. Dobrze wmasujemy przyprawy. Dokładnie w każde miejsce. I z drugiej strony tak samo. Z mojego doświadczenia wiem, że ostrej papryki nie ma co dodawać do takiego mięsa, bo po prostu zepsuje smak. Przykrywamy naczynie i wstawiamy na ostatnie 24 godziny do lodówki. Po kolejnych 24 godzinach mięso, tym razem w przyprawach, nie oddaje już wody. Przełożymy ją w ręcznik, zawiniemy i zawiesimy pod okno, tam na sznurek, i będzie dojrzewało około 4-5 dni. Mięso dojrzewające musi wisieć w przewiewnym miejscu. Uzbrajamy się w cierpliwość i widzimy się za 5 dni. Minęło 6 dni, kiedy szynka dojrzewająca wysychała. Z zewnątrz jest twardawa, w środku miętka. Szynkę robię od wielu lat, za każdym razem tak samo wychodzi. Bardzo dobry przepis, polecam każdemu, kto nie robił. Takiej szynki nie kupicie w sklepie. Bardzo fajnie smakuje. Spodobał Wam się odcinek, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i koniecznie komentujcie. Dzięki za oglądanie, do następnego, hej!